Sylwester Wardęga otrzymał tajemniczą informację, która, jak określił, ma zmieniać wszystko, powodować kłopoty, ale nie dla niego i być najgłośniejszą ostatnich dwóch, trzech miesięcy. Kolejny twórca padł ofiarą złodziei, którzy wykorzystują jego głos do produkcji filmów. Alan Kwieciński poinformował, że rozmawia z Federacją Fame, a więc ostatni występ mógł nie być jego ostatnim w najbliższym czasie. Bagi nagrywa z Robertem Lewandowskim, a tiktoker youtuber Arturo zdradza, ile bierze za jednego reklamowego TikToka. Zacznijmy od głównego tematu i zdecydowanie najdłuższego, ponieważ Sylwester Wardęga otrzymał informację, która, jak określił, zmienia wszystko. Zobaczyliśmy reakcję na żywo oraz twierdzenie, zbliżają się kłopoty. Wczorajsza transmisja Sylwestra zatytułowana Watahański przegląd internetu pismo od włodarzy Fame mogła wskazywać, że to właśnie w tym temacie poznamy kolejne informacje i tutaj będzie najciekawiej. Zapewne również tak samo na starcie zakładał Druid, który w pewnym momencie wymownie zareagował, jak się następnie okazało, na sprawdzenie skrzynki mailowej.
Straciłaby na tym jednak wizerunkowo i dodał, że takie starcie mogłoby się zakończyć
O! Następnie przez około dziesięć sekund Sylwester sprawdzał informację, jaką otrzymał, po czym usłyszeliśmy kolejną wymowną reakcję.
Ja pierdolę. Mocne info dostałem. Bardzo mocne. Teraz będzie maila. Nie będę w ogóle... No kurwa, jak się zmienia układ sił.
Jaka była treść tej wiadomości lub czego dotyczyła, tego nie wiemy, ponieważ Druid następnie zaznaczył, że na chwilę obecną nie będzie ogłaszał tej informacji, która zapewne pojawi się i tak w sieci za chwilę, kolejnego dnia lub pojutrze, bo to zależy, jak określił, od tych rzeczy, ale to całkowicie zmienia wszystko.
Ale to całkowicie zmienia wszystko, nie? Jakby jest koniec pierdolenia z drugiej strony. Kończy się ich pierdolenie. Wiesz, jakie to będą te, jakby, jakiego kalibru, nie?
Ponownie usłyszeliśmy, że nie będzie zdradzał widzom informacji, jaką otrzymał, ponieważ musi zadzwonić i ją potwierdzić, pomimo że dostał informację, jak określił, legitne. Uważa jednak, że to zmienia wszystko, a na pewno to, co druga strona sobie gadała, po czym znowu tajemniczo, ale wymownie określił następstwa tej informacji.
No! Zbliżają się kłopoty. Tak mogę powiedzieć.
dla Murana bardzo źle. Biorąc
I to nie dla mnie.
O co chodzi, jaka to jest informacja i dlaczego powinna pojawić się w przestrzeni publicznej w nadchodzących godzinach lub dniach, tego nie wiemy. Na czacie pojawiało się mnóstwo spekulacji, ale nie było ze strony Druida żadnej reakcji. Sylwester kilkukrotnie jednak przekazał, że to nie było jego celem rzucić hasło i zostawić z domysłami widzów, natomiast była to reakcja na informację, jaką zobaczył i z uwagi na późną porę odkłada temat po prostu na kolejny dzień.
Wiem, że to ludzi musi wkurzyć, nie? Że ja nagle... O, o, o. Ale no, nie czytałem dzisiaj maili, nie? I dopiero teraz wbiłem, bo chciałem wam przeczytać to, co wam zapowiedziałem, nie? Że jakieś tam pismo dostałem i zobaczyłem nowe maile i no i stąd taka moja jakby reakcja.
Ale też dobrze, że nie zacząłem o tym gadać, bo mi jeszcze by było lipa.
Tak więc jeśli chodzi o przekazy Sylwestra, to możemy wywnioskować, że informacja ma być przełomowa na jego sprawy sądowe, jak to określił wszystkie rzeczy, którymi ostatnio jest obdarowywany. Natomiast zarówno wczoraj, jak i w nocy nie pojawił się przekaz od kogoś innego, który mógłby nawiązywać do wypowiedzi Sylwestra lub ogólnie informować o czymś dużym i przełomowym, co moglibyśmy tutaj łączyć. Opierając się tylko i wyłącznie na przekazach druida, to wśród przemyśleń stwierdził, że może mu ta informacja kolidować z jednym odcinkiem, chciał w nim ponarzekać trochę na te rzeczy, a tutaj pojawia się taka informacja. Przekazał jednak, że być może nie będzie tak źle z materiałem, ponieważ w jednym pozwie jest coś tam napisane, co źle się zestarzało. Dodał również, że jeśli jest to prawda, wtedy mamy do czynienia z na pewno najmocniejszą informacją ostatnich dwóch, trzech miesięcy.
No, mogę, jeżeli to jest prawda, to wam powiem, że mocne, znaczy na, na pewno najmocniejsza informacja yy, ostatniego, ostatnich dwóch, trzech miesięcy na pewno. No.
Tak więc zobaczymy, co wydarzy się w kolejnych dniach. Natomiast przejdźmy teraz do pisma, jakie otrzymał Sylwester Wardęga. No i tutaj treść może zaskoczyć wielu odbiorców. Już na wstępie pojawiła się informacja, że jest ciekawe reakcji Nitro i jeśli sąd to zaakceptuje, to bierze Sergiusza na świadka. Ma to być, jak określił, dorzucenie nowych wątków, ponieważ była już tutaj jedna rozprawa.
Działając w imieniu powodów Rafała Pasternaka oraz Krzysztofa Rozpary z powołaniem na pełnomocnictwa znajdujące się w aktach sprawy, wnoszę o wydanie zarządzenia o wyrażeniu zgody na przyjęcie... Co to jest? Dobra, tutaj. Jednocześnie wnoszę o dopuszczenie i przeprowadzenie dowodu z, uwaga, uwaga, publikacji, czyli jako dowód będzie film Nie wiem, ale się dowiem, tak pomagaliśmy Boxdelowi. Z dnia dwudziestego dziewiątego września na okoliczność sposobów, jakie stosuje pozwany, aby manipulować opinią publiczną.
Sylwester stwierdził, że ten totalnie słaby film, nie wiem, ale się dowiem, ma być dowodem, jakie on ma stosować manipulacje. Przypominając, Sylwester obszernie odpowiedział na tamten film, zapowiadał rozmowę z autorami, ale w oficjalnych okolicznościach, sugerując sprawy sądowe, a zaproponowana debata ze strony nie wiem, ale się dowiem, na chwilę obecną się nie odbyła.
W tym filmie, nie wiem, ale się dowiem, pokazywali na przykład, że yy, ja coś mówiłem, a czegoś, a w ogóle tego nie mówiłem, nie? A to ma być dowód w sądzie przeciwko mnie. I zobaczcie, w jakiej mi to stawia sytuacji.
Przekazał, że jeśli dowód zostanie dopuszczony, to będzie musiał w kontrze dać jako dowód zarówno wywiad u żurnalisty, następnie jego reakcję na ten wywiad Nitro u żurnalisty, tłumaczenie Nitro na film Nie wiem, ale się dowiem, a następnie jego tłumaczenie na ten film.
Żeby pokazać, że ten film sam w sobie jest zmanipulowany, a nie, że my zmanipulowaliśmy, nie? Więc widzicie, jak ja jestem zamęczany.
Sylwester przekazał również, że w sprawie pomiędzy nim a włodarzami Fame w piśmie jest również nawiązanie do jego pranku z przeszłości, co ma być dowodem na sposób zdobycia popularności przez druida.
Jako coś tam dowód, że Sylwester Wardęga swoją popularność zdobył na robieniu żartów policjantom, zakłócając tym samym porządek publiczny oraz innym osobom, narażając ich zdrowie i życie.
Czyli na przykład, że tramwaj zatrzymuje i tak dalej. I to ma pokazać chyba, żeby sąd zobaczył, że ja jestem dupa, a nie dziennikarz, tylko że ja sobie robiłem żarty z policjantów i tak dalej, nie?
Nowych dowodowych rzeczy ma być tutaj dołączonych więcej, a Sylwester określił to jako umęczanie go. Zapowiedział również, że w przypadku uwzględnienia tematu pranków będzie musiał przedstawić również filmy, które miały pozytywną wartość i które tworzył w przeszłości. Zmieńmy temat, ale przejdźmy teraz do Freak Fightów, ponieważ okazuje się, że ostatni występ Alana wygląda na to, że nie był ostatnim Fame. Prawdopodobnie w ciągu najbliższych dwóch tygodni zobaczymy pierwsze ogłoszenia Federacji Fame, jak i być może pierwsze programy przed listopadową galą i istnieje prawdopodobieństwo, że na karcie walk ponownie pojawi się Alan Kwieciński.
Miałeś jakąś rozmowę z Fame'em po tej ostatniej przegranej?
Miałem, na pewno powiedzieli, że to nie jest moja ostatnia walka w Fejmie.
Okej, uspokoili cię.
To nie jest moja ostatnia walka, walka w Fejmie, bo oni też zauważyli, że chciałem się bić, miałem inny mental, inaczej byłem e, naładowany, a to, że mnie po prostu rozciął, no to zdarzyło się po prostu. To nie jest tak, że ja, ja on mnie zdeklasował czy coś. Nie, no po prostu przypadek.
Co istotne, listopadowa gala Fame będzie prawdopodobnie ostatnią w tym roku, jeśli chodzi o polskie freak fighty, no chyba że ewentualnie Fame lub Prime coś dodatkowo zaplanują, oprócz tamtych kalendarzy wcześniej zapowiadanych. Natomiast Alan stwierdził, że najchętniej zmierzyłby się z Oskarem Wierzejskim. Zobaczymy więc, czy na najbliższej gali Fame pojawi się Alan, który przed ostatnim występem, który został przerwany przez rozcięcie na czole, nie miał prostej sytuacji pod względem zainteresowania ze strony włodarzy federacji.
Jeżeli teraz zawalczy tak, jak zawalczył z Bartkiem Szachtą, no to średnio widzę jego dalszą karierę po prostu też w fejmie. Bo będzie, będzie hejt po prostu na każdą kolejną jego walkę. I każde zestawienie, które byśmy z nim budowali po tej walce, już teraz to już jest takie wrażliwe dla niektórych, tak jak Patryk też mówisz, że, że średnio, średnio ci się już ogląda Alana, nawet nie chce ci się patrzeć na niego.
Alan również stwierdził, że z Oskarem Wierzejskim zmierzyłby się, ale w formule M M A, natomiast jego ostatnie starcie trwało lekko ponad pół minuty i zostało przerwane przez decyzję lekarza w wyniku pechowego rozcięcia. Prawdopodobnie mógłby kontynuować jeszcze wtedy ten pojedynek, więc być może federacja zamierza dać po prostu jeszcze jedną szansę Alanowi. Kolejna kradzież głosu polskiego twórcy, tym razem kanał o tematyce historycznej. W ubiegłym tygodniu pokazywałem wam materiał twórcy Topowa Dycha, którego głos został ukradziony i wykorzystany za pomocą sztucznej inteligencji do tworzenia masowych materiałów na YouTubie, a jedyny krok, który był spójny w przypadku wielu kanałów, prowadził do Wietnamu. Sytuacja miała być jednak właśnie powszechna i powstawały kolejne kanały. Natomiast jak się okazuje, mamy kolejny taki przypadek, czyli kanał o nazwie Opowieści drugiej wojny. Jak możemy przeczytać we wpisie Wenka, ofiarą takiej kradzieży tym razem padł jeden z twórców kanału Podcast Wojenne Historie. Co ciekawe, post przez autora tamtego kanału został opublikowany cztery dni temu, a film, w którym wykorzystano jego głos, nadal jest obecny na platformie. Autor tego wpisu, tak samo jak w przypadku Topowej Dychy, zwraca uwagę, że za chwilę każdy z nas może spotkać się z kradzieżą głosu czy nawet obrazu za pomocą sztucznej inteligencji oraz zadaje pytanie, czy potem taka osoba ma się z tego tłumaczyć. Dodatkowo, jak możemy przeczytać we wpisie, Norbert Bączyk w rozmowie z wirtualnymi mediami wskazał, że będą próbowali ustalić, kto dokonał tego przestępstwa na ich szkodę i rozważą przejście na drogę prawną. Takie czyny mają już znamiona przestępstwa, są objęte nie tylko kodeksem cywilnym, ale i kodeksem karnym. YouTuber Arturo zdradził, ile zarabia za jedną współpracę reklamową na TikToku. Chociaż tak naprawdę to być może powinniśmy powiedzieć TikToker, YouTuber, ponieważ wczoraj na kanale Studio Twórców prowadzonym przez Mandzia Ignacego pojawił się materiał zatytułowany TikToker zaplanował sobie karierę na YouTubie i mu się udało. Historię, podejście czy dalszą strategię tego twórcy możecie zobaczyć w podcaście, natomiast przytoczę wam jedną ciekawą informację, która może być zaskoczeniem, ponieważ zbyt często nie słyszymy o zarobkach na TikToku, a jak dobrze wiemy, na platformie da się zarabiać jedynie, oprócz oczywiście reklam, za pomocą giftów, transmisji na żywo, no i tych różyczek. Już na samym starcie pojawiła się informacja, ile posiadający siedemset tysięcy obserwacji na TikToku twórca ma brać za reklamę.
Biorę piętnaście koła za TikToka reklamowo. Dużo czy mało?
A ile robisz na tym TikToku?
Zasięgu.
O, różnie, to różnie.
Plus minus, no bo musisz jakąś ofertę dawać reklamodawcom właśnie.
No zazwyczaj właśnie oni w ogóle nie potrzebują takiego zakresu.
A, bo sobie dopalą jak coś po prostu, no.
Tak, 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 tak.
Aha, a to zadam ci inne pytanie. To czy w takim razie bierzesz pieniądze za dopałkę?
Po parę tysięcy jeszcze dodatkowe, nie?
Jak mocno jesteś obłożony w miesiącu?
No pewnie pięć plus i, i wiadomo, jak są lepsze okresy, jakieś ciekawsze, bo to wiadomo, jakiś back to school czy coś, no to to jest nagle.
Pozostajemy w świecie youtuberów bardziej, nazwijmy to family friendly, ponieważ Bagi ponownie z dość głośnym nagraniem, tym razem jednak zamiast Roberta Mazurka pojawił się Robert, ale Lewandowski. Sytuacji z dziennikarzem występującym między innymi w kanale Zero nie będę wam przypominał, odbiła się szerokim echem, została szybko wyjaśniona i kwestia, kto powinien pierwszy wyciągnąć dłoń na przywitanie, jest już za nami. Jednak mamy kolejny raz publikację Bagiego, która zyskuje spory zasięg i tym razem nagranie z Robertem Lewandowskim, zrealizowane w formie TikTokowego trendu i muzyką Ty i ja i twój kolega Steve. Jest to kolejny taki przypadek, kiedy Robert Lewandowski pojawia się akurat u twórcy z grupy Dresscode, czyli Bagiego, a raczej na innych kanałach innych influencerów go nie widzimy. Natomiast przejdźmy teraz do informacji, która mogłaby wskazywać na udział sztucznej inteligencji, ale jednak jest to dzieło ludzkie. Wczoraj w sieci pojawiły się artykuły zatytułowane Ktoś zostawił hulajnogę na szczycie kładki technologicznej w Krakowie i o ile sam nagłówek brzmi zaskakująco, to nagranie przedstawiające miejsce, w którym znalazła się hulajnoga elektryczna, jest jeszcze bardziej nietypowe. Jak informuje portal K R dwadzieścia cztery, nieznany sprawca sprawił, że na czterdziestometrowym pylonie kładki technologicznej znalazła się elektryczna hulajnoga i czeka na interwencję służb. Natomiast jeśli chodzi o skutki tej sytuacji, to jak informuje portal T V N dwadzieścia cztery, na miejsce została wysłana grupa ratownictwa wysokościowego, która usunęła hulajnogę. Policja ma ustalać, kto i w jaki sposób umieścił w takim miejscu właśnie tą hulajnogę elektryczną. No i na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie piątej rano macie tutaj na kanale takie treści. Możecie zostawić lajka, podbicie i cały ten oczywiście komplet, który można na YouTubie na danych kanałach zostawiać, jeśli oczywiście chcecie. W tym miejscu się mija teraz wczoraj, do której oczywiście również Was zapraszam. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.